Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale myPolitics. Ja nazywam się Tymoteusz Romanowski, a w dzisiejszym piątkowym wywiadzie dnia moim i Państwa gościem jest pani poseł Bożena Żelazowska z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Pierwszy temat, jaki chciałbym poruszyć z panią poseł, jest niezwiązany z Ukrainą, co o dziwo, który temat Ukrainy jest takim bieżącym tematem, ale chciałbym się pani poseł spytać o wczorajszy sondaż IBRiS, który mówi, że Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska nie wchodzi do Sejmu, ma 4,3%, a z kolei Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska ma 29,3%, a Prawo i Sprawiedliwość 32,5%. I tutaj moje pytanie do pani poseł, czy w związku z tym, jak wygląda w tym momencie system ordynacji wyborczej w Polsce, czyli metoda D'Hondta, czy jednak władze PSL-u zmienią swoje zdanie i będą chciały startować ze wspólnej listy wyborczej z Koalicją Obywatelską, czy jednak będziecie chcieli startować samodzielnie?
Dziękuję za to pytanie, panie redaktorze. Otóż mamy jeszcze do wyborów rok i kilka miesięcy. I ja myślę, że dzisiaj mówienie o sondażach jest jak najbardziej wskazane, ale my z doświadczenia jako posłowie, ale też działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego wiemy, że te sondaże nijak się mają później do wyniku wyborów. Pamiętacie Państwo, że przed ostatnimi wyborami również sondaże nie są dla nas łaskawe, a później rzeczywistość na szczęście okazuje się zupełnie inna. I to jest sondaż, tak jak Pan powiedział, ostatni, natomiast sondaż, który był przeprowadzany w zeszłym tygodniu, dawał Polskiemu Stronnictwu Ludowemu około 6%, bodajże chyba nawet ponad 6%. Inaczej też wyglądały sondaże Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast dzisiaj mówienie o tym, czy decydujemy się na pójście w jednym czy w dwóch blokach, jest oczywiście wskazane. My od dłuższego czasu deklarujemy, że rzeczywiście metoda D'Hondta jest nieubłagana i jest trudna dla mniejszych ugrupowań. I to jest matematyka i tego tutaj nie można negować i przeskoczyć. Ale stoimy na stanowisku, że do wyborów powinniśmy pójść w dwóch blokach. W jednym bloku takim centrowo centrowym i w drugim bloku liberalno-lewicowym. I myślę, że to rozwiązanie jest dobre również dla wyborców, aby mieli jasność, na kogo głosują. To są też inne programy polityczne. I na dzisiaj mamy takie stanowisko. Natomiast co do sondaży, to ja bym się jednak tak bardzo nimi nie sugerowała i też nie martwiła. Dlatego, że tak jak powiedziałam, z doświadczenia wiemy, że te sondaże przed wyborami nie są ani miarodajne, ani wiarygodne. Zresztą do wyborów mamy jeszcze sporo czasu i przez ten czas również się może wiele wydarzyć. Widzimy, jak te sondaże też się zmieniają, chociażby w ostatnim miesiącu, w ostatnich dwóch miesiącach. Także myślę, że tutaj powinniśmy być spokojni, ale oczywiście pracować przede wszystkim na rzecz regionu i wyborców, którzy nas wybierają. A ja cieszę się, że dzisiaj mogę z Państwem rozmawiać, dlatego że telewizja jest telewizją, która prowadzi swoją, nie wiem do końca jaki macie Państwo zasięg, ale wiem, że działacie na terenie mojego okręgu wyborczego.
Staramy się głównie działać u młodzieży, bo jednak YouTube jest platformą młodzieżową, więc to jest głównie nasz cel naszej grupy odbiorców.
Tak. To się bardzo cieszę, dlatego że ja też ściśle współpracuję z młodzieżą, mam dzieci w wieku młodzieżowym, także ja w ogóle zawsze bardzo doceniam taką aktywność młodych ludzi, jeżeli chodzi o działalność społeczną, ale też zaczynacie Państwo w takich mediach regionalnych, a wiemy, że przed dziennikarzami młodymi też świat stoi szeroko otworem.
To w imieniu myPolitics bardzo chciałbym już teraz pani poseł podziękować i chciałbym przejść do kolejnego tematu, jakim jest temat aktualnie, o którym cały świat mówi, czyli temat ewentualnej wojny rosyjsko-ukraińskiej i ewentualnego wstąpienia do tej wojny Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dzisiaj premier Mateusz Morawiecki poinformował, że napływają kolejne raporty o możliwości ataku Rosji na Ukrainę. Konstruujemy pakiet unijnych sankcji. Podkreślił również, że odpowiedź Zachodu na ewentualną agresję będzie bardzo mocna. Czy według pani poseł faktycznie wszystkie doniesienia, które mówią Amerykanie, mogą się ziścić, czy jednak jest to taktyka Władimira Putina polegająca na zastraszaniu Zachodu i na dojściu do tego, żeby Ukraina nie wstąpiła do NATO?
No przede wszystkim musimy pamiętać, że jest to główny cel działań Putina, aby Ukraina nie wstąpiła do NATO, aby Ukraina też nie wstąpiła do Unii Europejskiej i na tym bardzo zależy Władimirowi Putinowi i to mówi nie od dzisiaj. Natomiast ta sytuacja, jaka ma miejsce teraz na Ukrainie, jest szalenie ważna dla nas, Polaków, bo pamiętajmy, że jeżeli rozpocznie się wojna na Ukrainie, Jesteśmy pierwszym państwem przyfrontowym i te działania będą miały dla nas wielkie znaczenie. Natomiast <laughs> geopolityka i to sąsiedztwo wschodnie jest dla nas bardzo ważne. Dlatego tak mocno i od początku, kiedy ten konflikt przybrał na sile, bo pamiętajmy, że te działania toczą się na terenie wschodniej Ukrainy już od 2014 roku i tam rzeczywiście cały czas trwają te działania wojenne z większym lub mniejszym nasileniem. Natomiast, no tak jak mówię, dla nas Polaków, którzy jesteśmy bezpośrednim sąsiadem Ukrainy, to może mieć wielkie znaczenie. I tutaj zaraz zechcę też powiedzieć o tym, jak powinniśmy się przygotować do ewentualnego ataku jako państwo przygraniczne, przyfrontowe. Natomiast myślę, że tutaj działania Putina zmierzają o wiele dalej, dlatego że Putin chciałby powrotu do Rosji Wielkiej, do Rosji imperialnej, do tego, co było jeszcze przed 1994 rokiem. Później te działania od 2014 roku również na to wskazują. I pamiętajmy też, że Putin jest przed kolejną reelekcją, więc myślę, że chciałby też pokazać Rosjanom, że jest takim prezydentem silnym, takim prezydentem, na którego warto głosować. Ale ja tak jak wczoraj powiedziałam na wiecu, który odbył się przed Pałacem Kultury, myślę, że śledziliście Państwo i w mediach, ale też i w mediach społecznościowych było wiele na ten temat informacji, gdzie przedstawiciele wszystkich opozycyjnych w sumie partii politycznych spotkali się przed Pałacem Kultury. Był też tam prezydent Warszawy i byli też Ukraińcy, byli przedstawiciele organizacji ukraińskich, był ambasador Ukrainy w Polsce. I ja wtedy również w imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego zabierałam głos i powiedziałam, że tej wojny nikt nie chce. Nie chcą jej nawet Rosjanie. Wiemy, z czym się kojarzy wojna. Wszystkie działania dyplomatyczne do tej pory polegały na tym, aby zapobiec temu konfliktowi. Dlatego też wspólnie jednym głosem mówiliśmy, że jesteśmy z narodem ukraińskim, że nie chcemy wojny. Nie chcą jej Rosjanie, nie chcą jej Ukraińcy, nie chcą jej Polacy, nie chce jej świat. Natomiast te imperialne zapędy Putina rzeczywiście dzisiaj nie wiemy, mogą do tej wojny doprowadzić. Dlatego, że on nie chce mieć wpływów tylko w dwóch <clears throat> regionach, w Donbasie i w Ługańsku, gdzie właściwie te regiony już są przyłączone do Rosji. Nie wyklucza również ofensywy w Donbasie, ale pamiętajmy, że to Putina nie zaspokoi. To nie zaspokoi jego ambicji politycznych i No i zechce włączyć całą Ukrainę. Także może do tego konfliktu dojść. Stąd bardzo ważne są wszystkie zabiegi i działania dyplomatyczne. Te działania, które czyni Polska, i tutaj podkreślam, że niektóre mogły się rozpocząć wcześniej, zdecydowanie wcześniej, ale tutaj są też bardzo ważne zachowania innych krajów europejskich, Wielkiej Brytanii, oczywiście Niemiec, które jak widzimy teraz, że zajmują niejednoznaczne stanowisko, tak samo Francji. I myślę, że tutaj bardzo ważne jest działania Stanów Zjednoczonych i prezydenta Bidena, który na szczęście rozumie powagę tego konfliktu i chce wzmacniać tą wschodnią flankę. Dobrze, że jesteśmy w NATO i dobrze, że te reakcje się dzieją. Na ile one będą skuteczne, ja jako politolog, ale też jako polityk uważam, że wszystkie zabiegi dyplomatyczne powinny tutaj być wykonane, abyśmy nie dopuścili do wojny. Dlatego, że tak jak wcześniej wspomniałam, jako państwo bezpośrednio graniczące z Ukrainą jesteśmy również narażeni na to, co się będzie działo za naszą wschodnią granicą. Czy jako Polska? Teraz zadaję też pytania rządzącym. Jesteśmy przygotowani, bo wiadomo, że na pewno ucierpi na tym nasz biznes, ucierpią też mieszkańcy. Dlatego czy jesteśmy przygotowani na przyjęcie tych, którzy będą z terenu Ukrainy przyjeżdżać do Polski? Zawsze wiemy, że jeżeli na terenie jakiegoś państwa trwa konflikt, to ludzie się z tego terenu ewakuują. Czy jesteśmy przygotowani, czy samorządy są przygotowane na to, aby przyjąć uchodźców? Uchodźców z kraju, w którym trwa wojna. I tutaj uważam, że jesteśmy zobligowani, aby pomóc naszym przyjaciołom Ukraińcom. I myślę, że tutaj zabrakło jednak ze strony rządzących takich wizji i działań wcześniejszych, aby do takich sytuacji, abyśmy się mogli przygotować.
Tutaj pani poseł wspomniała właśnie o ewakuacji ewentualnych uchodźców. Z kolei dzisiaj lider separatystycznych republik w Donbasie i Ługańsku zarządził ewakuację mieszkańców zamieszkujących te tereny. Z drugiej strony podczas dzisiejszego spotkania w Mińsku prezydenta Rosji Putina oraz prezydenta Białorusi Łukaszenki, Putin powiedział, i tu cytuję, że wspólne ćwiczenia wojskowe jego kraju z Białorusią nikomu nie zagrażają. Dodał również, że oba kraje będą nadal podejmować kroki w celu zapewnienia sobie bezpieczeństwa w świetle aktywności NATO. Czy nie są to przypadkiem sprzeczne informacje i jaki cel ma właśnie Władimir Putin oraz również Białoruś, żeby z jednej strony ewakuować mieszkańców, a z drugiej strony mówić, że niczego nie będzie?
No właśnie, na dzisiejszym spotkaniu Putin powiedział również, że pokażemy im, jak się prowadzi wojnę. Więc tutaj tym słowom Putina ani tym, które dzisiaj zostały wypowiedziane, ani wcześniej nie możemy wierzyć. I zarówno mieszkańcy Rosji, jak i Ukraińcy, ale też dyplomaci do końca nie wiedzą, co zrobi Putin. Codziennie budzimy się rano i zastanawiamy się, czy już jesteśmy w atmosferze wojny, czy jeszcze możemy zachowywać się bardziej spokojnie. Ja myślę, że Putin podjął już decyzję, że ta decyzja już zapadła w głowie Putina, a może nawet w kręgu jego najbliższych współpracowników. Natomiast nawet dyplomaci krajów zachodnich nie wiedzą dokładnie, jaka ta decyzja jest. I tutaj, jeżeli chodzi o ewakuację, no to my nie możemy myśleć za inne kraje, ale powinniśmy być zdecydowani i przygotowani jako Polska, jako rząd polski, bo do końca nie wiemy naprawdę, czy ten konflikt nie wybuchnie w najbliższych dniach. Wszyscy byliśmy przygotowani, że to będzie w środę, przygotowani przynajmniej mentalnie, bo tak jak mówię, no nie jesteśmy chyba jeszcze przygotowani jako państwo przygraniczne, ale mam nadzieję, że te działania się rozpoczną. Cieszę się, że do tej aktywności politycznej, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, włączył się w ostatnim czasie prezydent Andrzej Duda. To też na nasz wniosek, ale to była, mam nadzieję, że też decyzja prezydenta. Zwołał Radę Bezpieczeństwa Narodowego, na której wszyscy przedstawiciele wszystkich klubów parlamentarnych zadeklarowali, że w sprawie wojny na Ukrainie powinniśmy mówić jednym głosem, powinniśmy współpracować. I ja tutaj liczę na tą taką twardą postawę prezydenta Andrzeja Dudy, a z naszej strony deklaruję, że będzie to rzeczywiście współpraca bardzo otwarta, bardzo merytoryczna. Jesteśmy chętni do włączenia się w każdą działalność na rzecz i obrony pokoju i wszelkich tutaj możliwości dyplomatycznych, ale też jeżeli trzeba będzie, to wspólnie z samorządami i z samorządowcami przygotować ewentualnie możliwość, aby ci ludzie, którzy będą uciekali z kraju, gdzie trwa wojna, mogli znaleźć u nas schronienie.
Tutaj pani poseł powiedziała o tym, że powinniśmy teraz jako wszystkie partie w Polsce mieć jednakowy front, tą samą myśl, jeśli chodzi o rozwiązanie sytuacji na Ukrainie oraz w przypadku wojny, co musi zrobić rząd polski. Tymczasem wczoraj Donald Tusk zwołał własną konferencję, na której Obecni byli między innymi były prezydent Bronisław Komorowski, były prezydent Aleksander Kwaśniewski, marszałek Senatu Tomasz Grodzki, byli ministrowie obrony narodowej Bogdan Klich i Tomasz Siemoniak oraz były szef MSZ, czy też były szef MSWiA. Czy nie jest to przypadkiem klęsk, czy nie jest to przypadkiem pewien zabieg Donalda Tuska, żeby odwrócić, czy nie jest to zabieg Donalda Tuska w celu pokazania, że opozycja również, tak jak Andrzej Duda, który zwołał Radę Gabinetową, również tworzy własną Radę Gabinetową, oraz czy nie jest to przypadkiem złe, że Donald Tusk, czyli lider największej partii opozycyjnej w Polsce do Prawa i Sprawiedliwości, nie popiera jednak rządu w tak trudnych chwilach?
Ja raz jeszcze wrócę do tego, że wczoraj na tej demonstracji, aby wspierać Ukrainę, również nie było przedstawicieli partii rządzącej. Przynajmniej no ja ich tam nie spotkałam. Natomiast ta sytuacja, o której pan mówi, i spotkanie przywódców jak gdyby jednej strony politycznej, jeżeli wypracowane zostanie jakieś stanowisko i później przedstawione wspólnie i prezydentowi, i też partii rządzącej, czy rządowi Polski, to wtedy, jeżeli ono jest racjonalne, jeżeli ono jest otwarte i pomocne, to myślę, że również powinno być wzięte pod uwagę. Nie byłam na tym spotkaniu, nie wiem, dlaczego nie było tam przedstawicieli PiS-u, nie wiem, na czyje zaproszenie. No rozumiem, że na zaproszenie pana Tuska ono się odbyło, także nie umiem się do tego odnieść, ale tak jak rozmawiam z moimi kolegami z innych też ugrupowań, to tutaj jak najbardziej wszyscy mówimy jednym głosem, że w przypadku zagrożenia na Ukrainie powinniśmy współdziałać i współpracować.
To czemu, jeśli tak, Donald Tusk zamiast wyciągnąć rękę swoją dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, tworzy własną Radę Bezpieczeństwa i stara się na własne sposoby ustalić, jak będzie wyglądała sytuacja bezpieczeństwa kraju?
Panie redaktorze, tak jak mówię, mam nadzieję, że jest to wypracowanie jakiegoś stanowiska wewnątrz swojego klubu, które później zostanie przedstawione oficjalnie i jeżeli będą zawarte tam dobre rozwiązania, to powinny być one brane pod uwagę. Ja dzisiaj jako osoba, która nie uczestniczyłam w tym spotkaniu, ani też chyba nie było tam moich kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego, nie umiem się dzisiaj odnieść, czy to jest dobrze. Jeżeli będą tam konkretne, dobre rozwiązania, to powinny być przedstawione na forum, bo tutaj mówię, tylko wspólny front, tylko wspólne działanie może nas umocnić i może doprowadzić do tego, że te konflikty, no, przynajmniej w jakiejś części będziemy mogli mieć na nie wpływ i je rozwiązać. Jest to sytuacja na Ukrainie jest sytuacją geopolityczną. Tutaj no, są zaangażowane też inne światowe mocarstwa wręcz. Ale tak jak mówię, dla nas jest to szczególnie ważne, dlatego że jesteśmy sąsiadem, bezpośrednim sąsiadem Ukrainy.
Dziękuję bardzo i będziemy czekać na kolejne informacje, jakie będą napływały, co wyniósł z konferencji Donalda Tuska oraz co się dzieje na Ukrainie.
No to jest szalenie ważne, tak, to jest bardzo ważne dla nas wszystkich.
I teraz jako ostatni temat, jaki chciałbym z panią poseł poruszyć, jest środowy wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który oddalił skargę rządu polskiego i rządu węgierskiego w sprawie mechanizmu warunkowości. Czy uważa pani poseł, że jest to jednak klęska polskiej dyplomacji?
Ja jako osoba, która przez ponad 20 lat pracowałam w samorządzie, byłam też już, no, może nie politykiem, ale osobą, której bardzo zależało na tym, aby Polska weszła do Unii Europejskiej. I myślę, że jako kraj, który należy do Unii Europejskiej, który płaci składki i którego też mieszkańcy oczekują na środki, które się Polsce należą. I te pieniądze, które dzisiaj nie płyną do Polski, a pamiętajmy, że prawie wszystkie inne kraje unijne takie środki już dostały, no to jest dla nas wielka strata. I ja myślę, że tutaj to jest rzeczywiście brak naszej logicznej wewnętrznej polityki, bo gdyby minister Zbigniew Ziobro nie blokował tych pieniędzy, już w październiku tutaj premier Morawiecki miałby inną rolę negocjacyjną. I te pieniądze należą się Polakom. To nie są pieniądze dla ministra Ziobry, to nie są pieniądze dla premiera Morawieckiego. To są pieniądze, na które czekają polscy rolnicy, polscy samorządowcy. Te środki przydałyby się Polsce teraz w dobie, kiedy trwa pandemia na całym świecie. I one zostały zagwarantowane, ale pod pewnymi warunkami.
Mechanizm praworządności, na który już w grudniu ubiegłego roku zgodził się premier Mateusz Morawiecki, no był tam zapisany. Pan premier doskonale wiedział, na co się godzi. I dzisiaj mówienie, że no później natychmiast zaskarżanie tego wspólnie z Węgrami, to jest moim zdaniem no, polityka chaotyczna, polityka, gdzie no tutaj widzimy, że wewnętrznie nie mogą się panowie dogadać, a tracimy my jako Polacy. I to, co się stało, stało się no, bardzo źle dla naszego kraju, dla Polski. Słyszymy ze strony Unii Europejskiej, że Unia rzeczywiście mocno warunkuje ten mechanizm praworządności, przestrzeganie tego mechanizmu w Polsce i wypłacanie tych pieniędzy właśnie tym warunkuje. I ja mam nadzieję, że tutaj jak najszybciej kwestia Izby Dyscyplinarnej zostanie w Polsce rozwiązana i te pieniądze zostaną odblokowane. Ja jako posłanka terenów podwarszawskich wiem, jak bardzo one są nam potrzebne, jak bardzo są potrzebne firmom, jak bardzo są potrzebne samorządom, jak bardzo są potrzebne na ochronę zdrowia, na edukację. Także ja sobie nie wyobrażam, abyśmy te środki dostali pod koniec tego okresu programowania, bo jak wiemy, już straciliśmy, bo tam jest taki mechanizm, że jeżeli one nie zostaną rozliczone do jakiegoś czasu, ta pierwsza transza, to wtedy ona nam przepada. Także ja jestem już przekonana dzisiaj, że wiele jako Polska straciliśmy i aby nie stracić więcej, jak najszybciej ta kwestia Izby Dyscyplinarnej powinna być rozwiązana. I tutaj myślę, że zaraz będziemy też rozmawiali o tym, że PiS przygotował ustawę, ale też jest inicjatywa pana prezydenta, który również postanowił na szczęście włączyć się do tego bardzo ważnego obszaru politycznego w sprawie odzyskiwania przez Polskę tych pieniędzy unijnych.
To miejmy nadzieję, że faktycznie te pieniądze uda nam się odzyskać, bo tak jak pani poseł powiedziała, są bardzo przydatne właśnie teraz.
Przydałyby się chociażby na taką działalność jak państwa młoda telewizja. Także wiecie państwo, no ja sobie nie wyobrażam, dlatego że przez ostatnie te dwa okresy programowania ostatnich lat, kiedy te pieniądze do Polski płynęły, widzimy, jak zmienił się, prawda, nasz kraj. Powstały nowe instytucje kultury, nowe drogi, no, rozwiązania prawie że w każdej dziedzinie życia.
A tutaj właśnie chciałbym się pani poseł dopytać, bo tak jak pani poseł powiedziała, prezydent Duda włączył się także w tą sprawę i widać wyraźny konflikt jednak Zjednoczonej Prawicy pomiędzy Zbigniewem Ziobro a prezydentem i premierem Mateuszem Morawieckim. Czy jest możliwe, że to będzie jednak początek końcu Zjednoczonej Prawicy i czy według pani istnieje możliwość, że rząd Prawa i Sprawiedliwości upadnie jeszcze przed wyborami?
Wie pan, ja tutaj w tej trudnej sytuacji, jaką mamy na świecie, no to takie wszystkie działania, które prowadzą do ostatecznych konfliktów, nawet wewnątrz naszego kraju, nie służą nikomu, ale skoro rząd w wielu kwestiach się nie sprawdził, nie zdał egzaminu, jeżeli chodzi o pandemię, to też wiemy, że nie było rozwiązań, nie było konkretnej ustawy, tyle osób nie musiało umrzeć. Powinny być wcześniejsze działania rządu. Nie byliśmy przygotowani ani do czwartej fali pandemii, ani do piątej fali pandemii. Także tutaj rząd nie zdał egzaminu. Jeżeli teraz środki unijne, które są uzależnione od mechanizmu praworządności, mają do Polski nie wpłynąć, no to ja uważam, że rząd powinien się podać do dymisji i niech będzie Polska zarządzana tak, abyśmy byli poważnym partnerem dla Europy, abyśmy mogli pozyskać te pieniądze. No i jeżeli rzeczywiście prawica, która już nie jest zjednoczoną prawicą, się nie dogada, jeżeli widzimy, że konflikt pomiędzy ministrem Ziobro a premierem Morawieckim blokuje te pieniądze, no to coś z tym należy zrobić. I tutaj inicjatywa prezydenta jest słuszna. Polskie Stronnictwo Ludowe wniesie dwie poprawki do tej ustawy zaproponowanej przez pana prezydenta. Jedna z tych poprawek to jest, aby sędziowie z Izby Dyscyplinarnej <clears throat> przeszli w stan spoczynku, a nie do innych izb. Drugą poprawkę również tutaj sformułowaliśmy i jeżeli zostaną one uwzględnione, to poprzemy tę inicjatywę.
Dziękuję bardzo. Będziemy uważnie patrzeć, jaka będzie dalszy rozwój w relacji pomiędzy ministrem Ziobro a premierem Morawieckim oraz jaka będzie ostateczna decyzja w sprawie pieniędzy dla Polski. Ja bym pani poseł bardzo chciał podziękować za ten krótki, półgodzinny prawie wywiad.
O, to już pół godziny minęło, no ale bardzo szybko zleciało, bardzo miło mi się z panem redaktorem rozmawiało. Rozmawialiśmy o naprawdę najważniejszych sprawach dzisiaj dla naszego kraju. Bardzo dziękuję.
Bardzo mi się z panią poseł również miło rozmawiało. Mam nadzieję, że będzie pani poseł częstym gościem w naszych kolejnych programach w przyszłości. Ja bym również chciał bardzo podziękować wszystkim oglądającym za to, że byliście z nami podczas tego wywiadu. To był piątkowy.
Ja również pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo i do